Witamy Państwa bardzo serdecznie na stacji Obama Shelf. Witam Państwa bardzo serdecznie, dzisiaj robimy wywiad z McQueenem. Powiedz coś o sobie. Podobno lubisz placki. Jakie placki lubisz dzisiaj jeść? Powiem Ci, że mój kręgosłup naprawdę dobrze się sprawuje. Powiem, że też, że mój kręgosłup no nie wytrzymał, pękł mi. Byłem czterdzieści osiem razy w szpitalu. No zdarza się. Ale poza tym to yy, zjadłem też dzisiaj naleśniki. Nie, to były gofry. No, gofry zjadłem. No to było na tyle o dzisiejszym McQueenie. Do widzenia. Dobra, chłopaki, przykręćcie mi koła tak, żebym po dziesięciu metrach się po prostu nie wywalił, okej? No, no, dobra robota. Dobra, teraz idę się, się pofleksować. Ej, te z dżemem czy masłem? Z dżemem! No, pojechali sobie ci idioci. Dobra, to co miałem tu powiedzieć? A właśnie, w moich książkach. No, smakowały tak, jak moje zęby. A poza tym, ja sobie pojadę dalej trochę, bo mnie swędzą koła. Hej, McQueen! Ej, wiesz co? Yy, na przykład patrz. E, Jesteś gruby, <laughs> gruby, no rozumiesz, no tak, tak, a poza tym to śmierdzą ci opony, starą oponą. <laughs> No, co by to powiedzieć, no. <laughs> Jesteś gruby, <laughs> no tak, dobre żarty, dobre żarty. No wiem, że dobre przecież, co nie? No ta, ta, co za idiota. Na czym to skończyłem? A tak, lubię pierogi, o, moje pierogi są takie. No co on sobie myśli normalnie, moje pierogi są lepsze. E, daj mi zdjęcie, ja chcę autograf. Jasne, dam ci autograf. Nie, ja chcę autograf, ja chcę, ja chcę. No, dobra, dam ci, dam ci. Oh my god, ua.